Witajcie, w dzisiejszym filmie pokażemy, jak sprawdzić e-maile, które nie zostały wysłane w aplikacji Mail na iPhonie. To bardzo proste, zobaczmy cały proces. Po pierwsze, otwieramy aplikację Mail. Kiedy jesteśmy w środku, klikamy w prawym dolnym rogu, aby utworzyć nowy e-mail. Jak wiecie, tutaj możemy wypełnić różne pola, takie jak adresat, temat i treść wiadomości. Jeśli chcemy zapisać to jako szkic, czyli aby e-mail pozostał w folderze niewysłane, pokażemy teraz, jak uzyskać do niego dostęp. Klikamy w lewy górny róg, wybieramy Anuluj i klikamy Zapisz szkic. Po zapisaniu wszystkie te e-maile będą widoczne w lewym górnym rogu. Klikamy na strzałkę i wybieramy folder Szkice. Klikamy na ten folder i tutaj znajdziecie wszystkie e-maile, które nie zostały wysłane, czyli te, które są zapisane jako szkice. Możecie kliknąć na dowolny z nich, kontynuować proces i ostatecznie go wysłać. To wszystko, dziękuję za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w następnym.